Dwie mamy, dwa światopoglądy i dwa różne podejścia do tematu szczepień. Ośmiomiesięczna Amelka, córka Agnieszki, została już zaszczepiona nie tylko szczepieniami obowiązkowymi, ale też tymi dodatkowymi.
Pediatra mówił nam otwarcie, że jeśli mamy pieniążki, to fajnie z tego skorzystać, z tej możliwości, bo to jest dobre dla dziecka. Nie są to tanie szczepienia, ale ja uważam, że dla dziecka warto, żeby potem nie mieć problemu.
Dziewczynka nigdy po żadnym szczepieniu nie miała żadnych dolegliwości.
Nawet jak nas uprzedzała pani pielęgniarka, że dziecko może być niespokojne, marudne, Amelka tego w ogóle nie miała po szczepieniach, była uśmiechnięta i żadnych takich objawów złych czy negatywnych nie widziałam.
Pani Dorota dziś mama czwórki dzieci, kiedyś też swoje maluchy szczepiła, ale po każdym szczepieniu dzieci zapadały na różne choroby. Jedno miało poważną alergię skórną, drugie różne infekcje.
Oczywiście ja to skojarzyłam znowu dopiero po fakcie, ponieważ po pierwszym szczepieniu, po drugim szczepieniu on zapadł na zapalenie oskrzeli. Po trzecim szczepieniu wylądowałam z nim na zapalenie płuc w szpitalu i to już był dla mnie taki ogromny dzwonek, że to było ewidentne powiązanie dla mnie szczepień z tym, że moje dziecko krótko po szczepieniach zapada na taką przecież standardową chorobę.
Dlatego półtoraroczny Jeremi, najmłodszy syn pani Doroty, nie wie, co to ukłucie igły.
Nie zaszczepiłam tego dziecka, nie odważyłam się, tym bardziej, że on cały czas ma problemy alergiczne również objawiające się na skórze.
Od narodzin Jeremiego pani Dorota zaprzestała też szczepienia starszych dzieci.
W momencie, kiedy wszczepia się, wstrzykuje się na głęboki poziom, bo dosłownie do krwi, do organizmu patogen, to tak naprawdę daje się bardzo duży bodziec, trudny do przewalczenia dla takiego małego organizmu.
Na razie maluchy rozwijają się dobrze. Dobrze rozwija się także mała Amelka, której mama będzie szczepić ją nadal.
Ja uważam, że warto szczepić i warto zapobiegać niż potem leczyć i dziecko narażać na niepotrzebny stres jeszcze większy niż chwila ukucia i chwila płaczu.
Ale w Poznaniu pojawiła się jakby pewna świadomość szczepienia lub moda na nieszczepienie swoich dzieci. W ubiegłym roku szczepień odmówiło aż 600 poznanianek. W poprzednich latach były to pojedyncze przypadki. Takich niezdyscyplinowanych rodziców do szczepienia dzieci wzywa sanepid, nakładając nawet kilkutysięczne kary. Sprawy często znajdują finał w sądzie. Ostatnią, właśnie w Poznaniu, przegrał sanepid.
No i właśnie jak zobaczyliśmy, sanepid przegrał pomimo to, że próbowano wyegzekwować od matek nakaz szczepienia. Sprawa została umorzona. Czy w takim razie można ponownie Prawnie zmusić matki do zaszczepienia swoich pociech? Doktor Paweł Grzesiowski, pediatra, i Joanna Mendecka, mama 4,5-letniej Zuzi i dwumiesięcznej Zosi.
I dwumiesięcznej Zosi.
Jak to jest, panie doktorze?
Myślę, że zacznijmy od przepisów. W Polsce istnieje ustawa o chorobach zakaźnych, według której istnieje obowiązek szczepienia, ale nie mylmy obowiązku z przymusem.
Mhm.
Nie można nikogo zmusić do żadnej procedury medycznej, no choćby przykład przetoczenia krwi u świadków Jehowy.
Mhm.
Nie wolno stosować tego rodzaju metod i te dwa wyroki, bo już są dwa wyroki Sądu Naczelnego Sądu Administracyjnego uchylające decyzje sanepidu, decyzje no smutne, bo decyzje karające jakimiś grzywnami rodziców, którzy się uchylą od szczepienia, to jest słuszna droga. Po prostu nie można nikogo zmusić do żadnej medycznej procedury. Inną sprawą jest to, że taka osoba, która nie szczepi się, no, odmawia wykonania obowiązku ustawowego. Trochę tak jak mamy obowiązek rozliczenia PIT, więc jednak jest jakaś forma sprzeciwu wobec przepisów, które ustalił w końcu Sejm i podpisał prezydent.
Mhm.
Natomiast drugą rzeczą jest to, jaka jest odpowiedzialność rodzica, który naraża dziecko na chorobę. To już jest jakby odrębna kwestia, co powie sąd rodzinny, jeśli dziecko niezaszczepione zapadnie na jakąś chorobę. Czy wówczas nie można postawić rodzicom zarzutu lekkomyślności, to już jakby jest inna zupełnie sytuacja.
Mhm.
Pani Joanna wzięła tę odpowiedzialność na siebie i to w bardzo poważny sposób, bo zarówno jeśli chodzi o małą Zosię, ale też i 4,5-letnią Zuzię, prawda?
No i co na to pan? Tak. Nie szczepi pani.
Dziewczyny nieszczepione.
Dziewczyny mają odroczone szczepienia, na razie nie były szczepione na nic.
Odroczone to znaczy, że pani w przyszłości zamierza zaszczepić córki?
To znaczy, że rozważam być może szczepionkę na żółtaczkę, ponieważ zachorowanie na żółtaczkę w Polsce jest bardzo wysoce prawdopodobne.
A jakie argumenty przemówiły do pani tak mocno, że podjęła pani tę decyzję, żeby nie szczepić?
Ja myślę, że były trzy takie grupy argumentów, które wpłynęły na naszą decyzję. Po pierwsze to były badania naukowe, o których czytaliśmy, które publikowała profesor Majewska. Dosyć duży autorytet w tej dziedzinie.
Mhm.
Oj, panie doktorze, naprawdę. Pan to potrafi, no.
Pan doktor nie jest zła niańka z pana doktora, tak.
Te badania przedstawiają dwie grupy faktów. Po pierwsze to, że jest silny związek szczepień z powikłaniami, czyli z autyzmem i z opóźnieniem umysłowym.
To jest jedno.
To jest jedno, a po drugie, że często zdarza się, że dzieci mimo szczepień chorują. W
Mhm.
Mhm.
związku z czym zdecydowaliśmy, że no już, że nie podejmujemy na razie tego ryzyka.
Że nie będziecie. No i teraz zapytajmy pana doktora. Panie doktorze, czy to jest mit, czy to jest prawda, że szczepienia mogą powodować autyzm? Tutaj wspomniany przez panią Joasię wady wzroku, wady słuchu, ADHD, alergie, opóźnienie
Tak.
Obali pan ten mit, czy po części się zgodzi?
umysłowe.
Myślę, że w tym studio nie obalę tego mitu, ponieważ no jedyne, co mogę zrobić z racji krótkiej rozmowy, to jest powiedzieć, że to wszystko jest Nieprawda, nie ma dowodów na to naukowych w dużych grupach pacjentów. Czyli jeżeli robimy badania na 1000 dzieciach, podajemy im szczepionkę, to żadne z nich nie zachorowało na tego rodzaju chorobę. Natomiast mamy obserwację, że u szczepionych dzieci może dojść do zaostrzenia czy pojawienia się jakichś objawów chorobowych.
Mhm.
I najczęściej dokładna analiza tych przypadków wskazuje na to, że już przed szczepieniem te dzieci były chore, tylko nikt tego nie rozpoznał, ponieważ nie można szczepionką wywołać autyzmu.
Mhm.
Jeżeli rozumiemy, że natura autyzmu leży w błędzie genetycznym, to nie można autyzmu wywołać szczepionką, bo szczepionka nie ingeruje w geny komórek.
Szczepionką. Nie może być to bezpośrednia przyczyna.
Natomiast może się tak zdarzyć, że na skutek intensywnego bodźca, jakim jest szczepionka, i tu pani ma pełną rację, że podajemy szczepionkę, to jest kawałek jakiejś tam bakterii czy wirusa i to jest intensywny bodziec dla organizmu. Może w czasie tej aktywacji dojść do ujawnienia objawów jakiejś choroby, która już wcześniej była.
Tych aktywacji może być bardzo dużo. Ta lista szczepień, kiedy na nią spojrzymy, przygotowaliśmy takie listy szczepień, tych obowiązkowych, dodatkowych.
Mhm.
Właśnie jakie są
To jest cała litania.
Ja bym jeszcze, przepraszam bardzo, weszła w polemikę i po pierwsze odsyłam ludzi na moją stronę internetową mamowanie.pl.
Dla mnie
Tam załączyłam linki do listów na przykład profesor Majewskiej, która cytuje badania potwierdzające związek, przeprowadzane w Stanach zwykle, bo tam są pieniądze na takie badania, potwierdzające związek szczepień z większą zachorowalnością na autyzm i też taki fakt, że no, źródła autyzmu mogą być różne. To zwykle jest tak, jak pan doktor mówi, nie jestem lekarzem, więc nie mogę bardzo polemizować z tym, aczkolwiek faktem jest, że rtęć zawarta w szczepionkach odkłada się w układzie nerwowym i no i są takie przypadki, tak, że właśnie to jest przyczyną opóźnień umysłowych czy późniejszych komplikacji ze
Tak, ale z kolei są szczepionki, które...
pamiętajmy tylko, że na polskim rynku w tej chwili 2 szczepionki na 20 ma ślad rtęci, więc też rozmawiamy już o jakby zupełnie innej
strony układu nerwowego.
ślady?
erze. Te badania o rtęci są z lat 70.
I dzisiaj już dysponujemy szczepionkami, które nie niosą tego zagrożenia, tak?
90. też, koniec lat 90.
Tak, znaczy badania są publikowane w latach 90., ale dotyczą szczepień, które były 20 lat wcześniej, czyli dawka rtęci, która była podawana w szczepionkach w tamtych latach, jest absolutnie nieporównywalna do dzisiejszej, więc nie możemy...
A widzi pani, pani Asiu, tego akurat może pani nie wiedzieć. A powiedzmy sobie jeszcze, jakie szczepienia są obowiązkowe, panie doktorze?
W Polsce mamy 10 szczepień obowiązkowych i to są szczepienia przeciwko chorobom, które, jak pani tutaj bardzo ładnie powiedziała, one właściwie nie występują, dlatego pani się ich nie boi. Boi się żółtaczki, dlatego być może zaszczepi, prawda?
My przed momentem widzieliśmy te obowiązkowe, a zastanawiam się, a co byśmy dorzucili do tej listy?
Dodatkowe.
Co by pan dorzucił, jeśli chodzi o te dodatkowe?
No myślę, że przede wszystkim warto powiedzieć, że w Polsce słowo obowiązkowe jest tylko dlatego używane, że one są bezpłatne. Dla normalnego mieszkańca Unii Europejskiej szczepionki są <clears throat> refundowane przez systemy ubezpieczeniowe i dlatego nie są obowiązkowe. W Polsce, żeby można było coś refundować z budżetu państwa, musi być nałożony jakiś tam obowiązek.
Musi być to obowiązkowe.
Wszystkim by nam było łatwiej, gdybyśmy mieli odwrotną sytuację, czyli szczepionki byłyby oferowane w jak najszerszym zakresie, a były refundowane przez Narodowy Fundusz Zdrowia, czego nie możemy się doprosić od wielu lat.
Mhm. A wyobraźmy sobie taką sytuację, że nagle wszystkie mamy się buntują i przestają szczepić swoje dzieci. Do czego może dojść, panie doktorze?
Bardzo prosta odpowiedź. Epidemia każdej z tych chorób, przeciwko której nie szczepimy, to jest tylko kwestia 10% populacji, która się nie zaszczepi. Mamy w tej chwili odrę na Teneryfie, ktoś się wybiera na wakacje. Bardzo uprzejmie przypominam, że taka choroba istnieje, ponieważ tam się spotykają liderzy antyszczepionkowych takich grup w Niemczech, we Francji i odra tam jest. Mamy krztusiec.
Nadal jest pani pewna, pani Joasiu, swojego stanowiska?
Tak, dlatego właśnie chciałam się odnieść do tego. W Europie są inne szczepienia niż w Polsce. Jest ich mniej, a w Skandynawii nie ma obowiązkowych szczepionek i gro dzieci jest w ogóle niezaszczepionych i nie ma żadnej epidemii, nie ma żadnych zwiększenia zachorowalności i nic się złego nie dzieje. Także to jest dla mnie też kolejny duży argument za tym, że jednak to nie jest konieczne, skoro w Europie, tak w Unii Europejskiej nie ma sprecyzowanych tych samych szczepień obowiązkowych.
Pozwolę skomentować sobie to tak, że te różnice między kalendarzami szczepień na ogół polegają na wykorzystaniu różnych preparatów, a nie różnej listy chorób. Światowa Organizacja Zdrowia ogłosiła w latach 90. listę 10 chorób, przeciwko którym wszystkie kraje muszą zapobiegać, powinny zapobiegać. I ta lista jest taka sama. Różnimy się na przykład gruźlicą, bo w Szwecji rzeczywiście gruźlica występuje niezwykle rzadko i oni odstąpili od szczepień. W Polsce gruźlica to jest 20 tysięcy przypadków rocznie, stąd szczepimy. I druga sprawa, o której pani również pięknie mówi, że gdzieś tam się nie szczepi i nie ma zachorowań na razie. Na razie. Na tym rzecz polega, że mamy bardzo dużo ludzi wyszczepionych i to jest ta tak zwana odporność grupowa, czyli ktoś, kto jest niezaszczepiony, trafi do wielkiej grupy ludzi zaszczepionych, no to gdzie ma się zarazić?
Czyli zawsze dobrze tam, gdzie nas
No tak.
Czyli na razie jest okej, ale już za chwilę być może ta grupa niezaszczepionych osób będzie tak duża, że będzie już groźnie.
nie ma, tak? To hasło się i tutaj sprawdza. Te koncepcje będą ze sobą walczyły, walczą nie od dzisiaj.
Ale przede wszystkim chcę powiedzieć jedną rzecz, że my z panią myślę, że moglibyśmy się spokojnie umówić na rozmowę po programie i nie mielibyśmy konfliktu, dlatego że pani jest osobą, myślę, która chętnie wysłucha argumentów i być może gdzieś znajdziemy wspólny...
Moją ideą też, ja chciałam powiedzieć jeszcze, że moją ideą też jest nawet nie to, żeby zachęcić wszystkich do absolutnego nieszczepienia na nic, tylko do tego, żeby rodzice mieli wybór, żeby mogli
A póki co, drodzy państwo,
Oczywiście.
się dowiedzieć, jakie są badania, jakie są za, jakie są przeciw.
I to jest piękna klamra, piękne zwieńczenie naszej rozmowy.
I tu jest absolutnie wspólny nasz cel.
Prosimy, byście państwo wsłuchiwali się w argumenty obu stron. Sami podejmujecie decyzję, chociaż pewien obowiązek nawet ustawowo jest tutaj nałożony na rodziców.
żeby szczepić właśnie.
Tak jest.